Wyobraź sobie moment ostateczny. Zasłona między tym, co jest, a tym, co będzie, rozdziera się. To nie tylko koniec, to olśniewający początek rzeczywistości tak wzniosłej, że ludzkie słowa potykają się, próbując ją opisać. To w tej otchłani zdumienia Jan, umiłowany uczeń, się znalazł. Jego widzenie nie było przelotnym snem, lecz głębokim objawieniem, kosmiczną prawdą wypaloną w jego duszy. I wtedy ujrzał samą esencję boskiej obietnicy materializującą się przed jego zdumionymi oczami, święte miasto, Nowe Jeruzalem. Nie wzniesione ludzkimi rękami, nie splamione historią cierpienia, lecz wstępujące majestatycznie i łaskawie z samego nieba, z bliskiej obecności Boga. Wstępowało jak nieskalana oblubienica, skąpana w świetle, które zdawało się rodzić w jej wnętrzu, promienne czystością, doskonale przygotowane, pełne tęsknoty i chwały na spotkanie ze swoim umiłowanym, wiecznym oblubieńcem. Było to piękno, które raniło, chwała, która zapierała dech. A w ogłuszającej ciszy po tym zjawisku rozbrzmiał głos. Nie był to dźwięk dochodzący tylko z góry, unoszący się nad nim. Był głębszy, bardziej wszechogarniający. Był to głos, który zdawał się emanować z wnętrza całego stworzenia, fundamentalna rezonancja pulsująca w gwiazdach i komórkach, bezpośrednia, niezaprzeczalna deklaracja płynąca z samego tronu, grawitacyjnego centrum całego wszechświata. Ten głos nie ogłaszał w tamtej chwili sądu, lecz dopełnienie, komunię, oto przybytek Boga z ludźmi. Będzie mieszkał z nimi, a oni będą Jego ludem. Sam Bóg, osobiście, będzie z nimi, otaczając ich swoją bezpośrednią i niezaprzeczalną obecnością. Wszelka łza otrzeć, wszelki ból rozpłynąć, wszelka śmierć pochłonięta przez życie wieczne, wzburzone morze oddzielenia, chaosu i zła przestanie istnieć. Głos z tronu kontynuował, jego słowa wbijając się w wieczność, bo pierwsze rzeczy, niekończący się cykl cierpienia, upadku i oddzielenia, przeminęły. Skończyły się. Są starą historią, cieniem rozproszonym przez światło nowego dnia. I wtedy ten, który siedział na tronie, źródło wszelkiej władzy, wszelkiego istnienia, zwrócił się bezpośrednio do Jana, nie z dystansem, lecz z zażyłością przekraczającą czas. Jego deklaracja była trzęsieniem ziemi nadziei, oto wszystko czynię nowe. Nie łatka, nie remont, lecz całkowite, radykalne odnowienie, odtworzenie, sięgające najgłębszych włókien istnienia. Pisz, rozkazał, a autorytet w jego głosie był niepodważalny. Zapisz to, bo te słowa są wierne i prawdziwe. Są samą esencją przyszłej rzeczywistości, niewzruszoną gwarancją mojego celu.
Wciąż pod wrażeniem tego świętego rozkazu, do Jana zbliżyła się znajoma postać. Był to jeden z potężnych aniołów, ten sam posłaniec, który wcześniej wylał na zbuntowaną ziemię przepełnione czasze sprawiedliwego gniewu Bożego. Ale teraz jego wyraz twarzy był zupełnie inny. Nie było surowości, nie było pilności sądu. W jego oczach błyszczała pełna czci żąduma, głęboki podziw dla tego, co się objawiało. Przemówił do Jana, a jego głos dźwięczał ciężarem zdumienia. Chodź, zaprosił anioł, chodź, pokażę ci oblubienicę, małżonkę baranka. I w jednej chwili Jan poczuł się porwany, przeniesiony nie w ciele fizycznym, lecz w duchu. Duch Święty uniósł go, popchnął na szczyt wielkiej, imponującej góry, wystarczająco wysokiej, by objęci rozwijającą się wizję. I tam, z wysokości tej góry, z perspektywy, jaką daje tylko boskie objawienie, ujrzał ją ponownie. Święte miasto, Jeruzalem, obietnica stała się ciałem, a raczej światłem i drogocennym kamieniem. Wstępowało łagodnie i stanowczo z nieba, emanując bezpośrednio od Boga, jak ostateczny dar. Nie wyłaniało się z ziemi, przyszło z nieba. Jego pierwszym wrażeniem była siła i ochrona. Wielki, bardzo wysoki mur otaczał całe miasto, jak boski uścisk. A na tym murze 12 monumentalnych bram. Przed każdą z nich stał anioł, strażnik i herold w jednym. A na samych bramach, wyryte na wieczność, były imiona święte i umiłowane imiona 12 plemion Izraela. Korzeń, początek, starożytna obietnica, uczczona i włączona w ostateczną chwałę. 12 bram. Symetria była doskonała, boska. 3 bramy zwrócone na północ, 3 na południe, 3 na wschód, 3 na zachód. Otaczały miasto nie jako bariery, lecz jako wrota powitania, promieniujące chwałą bijącą z wnętrza. Ale miasto nie spoczywało tylko na bramach. Potężny mur miał fundamenty. 12 fundamentów. A na tych fundamentach, filarach podtrzymujących całą strukturę Nowego Jeruzalem, były wyryte, z tą samą wieczną czcią, imiona 12 apostołów Baranka. Kościół, zbudowany na świadectwie apostołów, znajdował swoją chwalebną pełnię. Sama materia muru była widowiskiem, lśniący jaspis, kamień ognia i życia. A samo miasto nie było zbudowane z ziemskiego złota, ciężkiego i nieprzeźroczystego. Było z czystego złota, tak oczyszczonego, tak przejrzystego, że przypominało krystalicznie czyste szkło. Wyobraź sobie boskie światło przefiltrowane przez ulice i struktury szklanego złota, obmywające wszystko ciepłym, eterycznym blaskiem. Ale fundamenty.
Ach, fundamenty były miejscem, gdzie boska kreatywność eksplodowała symfonią koloru i światła. Każdy z 12 fundamentów był ozdobiony, wykładany, pokryty olśniewająco różnorodnymi kamieniami szlachetnymi. To nie były martwe klejnoty, lecz żywe, pulsujące wewnętrznym światłem miasta. Jan wyliczał, pełen podziwu, pierwszy fundament, jaspis, ten sam kamień co mur, płomiennie czerwony. Drugi, szafir, głęboki błękit jak nocne niebo. Trzeci, kalcydan, często zielony, przywodzący na myśl życie. Czwarty, szmaragd, żywa, czysta zieleń. Piąty, sardoniks, często czerwono-brązowy. Szósty, karneol, czerwono-pomarańczowy. Siódmy, chryzolit, złoty lub zielono-żółty. Ósmy, berichl, możliwie morska zieleń. Dziewiąty, topaz, jaskrawy złoto-żółty. Dziesiąty, chryzopraz, zielono-złoty agat. 11. Hiacynt, fioletowo-czerwony lub błękitny. 12. Ametyst, głęboki, królewski fiolet. Była to skamieniała tęcza, fundament niewysłowionego piękna, odbijający wieloraką łaskę Boga. Jan, przyzwyczajony do świątyni jerozolimskiej, instynktownie szukał centralnego sanktuarium, miejsca ofiary i pośrednictwa. Ale jego poszukiwania były daremne. Jeszcze większy zachwyt ogarnął go, gdy zrozumiał, nie było w nim świątyni. Dlaczego? Bo potrzeba pośrednictwa, oddzielnego miejsca spotkania z Bogiem, zniknęła. Pan Bóg Wszechmogący jest jego świątynią i Berenek, głosiło objawienie. Bóg Ojciec i Jezus, zabity i zmartwychwstały Berenek, są najświętszą obecnością, która przenika, wypełnia i jest miastem. Są centrum, rzeczywistością, żywym miejscem najświętszym dostępnym dla wszystkich. A światło? Miasto nie potrzebowało słońca, tej stworzonej gwiazdy, by mierzyć czas i oświetlać stare stworzenie. Nie potrzebowało księżyca, który odbija pożyczone światło. Dlaczego? Albowiem chwała Boża oświeciła je. Szekina, manifestowana obecność Wszechmogącego, promieniowała z samej istoty miasta. A Berenek? A jego świecznikiem jest Berenek. Jezus, światłość świata, był łagodnym, stałym i chwalebnym źródłem światła, obmywającym każdą ulicę, każdy plac, każde mieszkanie. Było to światło, które nie oślepiało, lecz objawiało, które nie parzyło, lecz ogrzewało duszę. Narody, odkupione i przemienione, będą chodzić w tym świetle. Królowie ziemi już nie ciemierzyciele, lecz pokorni słudzy Króla Królów przyniosą swoją chwałę, swój honor, swoją odkupioną bogactwo kulturowe i złożą je jako ofiarę u stóp baranka w wiecznym mieście. Bramy. Te wspaniałe bramy strzeżone przez aniołów. Bram jego nie będą zamykać.
Ani za dnia, choć nie było dnia i nocy, jak znamy, a zwłaszcza nie w nocy, bo nocy tam nie będzie. Ciemność, fizyczna, duchowa i moralna, została wygnana na zawsze. Światło Boga i Baranka było wieczne, nienaruszalne. A to było niezmienne kryterium, gwarancja wiecznej czystości tego miejsca, i nie wejdzie do niego nic nieczystego. Żadna plama grzechu, żaden cień zła, ani ten, kto popełnia obrzydliwość i kłamstwo. Fałsz, bałwochwalstwo, zepsucie, uniemożliwione przekroczenie progów. Wchodzić będą do niego tylko ci, którzy są zapisani w Księdze Żywota Baranka. Dopuszczenie opierało się wyłącznie na łasce otrzymanej przez ofiarę Jezusa, zapisanej w Boskiej Księdze. Było to miasto odkupionych, obmytych, zapieczętowanych przez Ducha. Anioł, poruszony głęboką czcią dla tego, co pokazywał, poprowadził Jana dalej. I pokazał mi, zapisał apostoł, rzekę wody żywota. Nie rzekę błotnistą czy mętną, lecz czystą jak kryształ. Jej źródłem było samo źródło wszelkiego dobra, wszelkiego istnienia. Płynęła, przejrzysta i żywa, od tronu Boga i Baranka. Nie z odległej góry, lecz z centrum mocy i łaski. Ta rzeka nie płynęła ukryta czy na uboczu, płynęła pośrodkiem ulicy Jego. Było to bijące serce, centralna arteria Nowego Jeruzalem. Jej wody nie były bezwładne, były żywe światłem, iskrzące samą boską chwałą, brzęczące energią i pełnią życia wiecznego. A po obu stronach tej rzeki światła i życia rosło drzewo żywota. Nie jedno drzewo, lecz rząd, aleja drzew żywota, ich pełne wdzęku gałęzie rozciągające się nad rzeką, jakby ją błogosławiąc. A te drzewa miały cudowną płodność, rodzące 12 owoców, wydające co miesiąc swój owoc. Stałe, zróżnicowane, doskonałe żniwo na całą wieczność. A liście tych chwalebnych drzew, a liście drzewa służą do uzdrawiania narodów. Nie uzdrowienie z fizycznych chorób, bo choroby już nie istniały, lecz ostateczne, kompletne uleczenie wszystkich ran historycznych, wszystkich blizn kulturowych, wszystkich podziałów i traum, które naznaczyły ludy na przestrzeni wieków. Był to boski lek na ludzką historię, dostępny dla wszystkich. Deklaracja zabrzmiała ponownie, jak refren absolutnego zwycięstwa, i nie będzie już nic przeklętego. Przekleństwo Edenu, przekleństwo prawa, przekleństwo grzechu i śmierci, wszystkie, całkowicie i wiecznie, unicestwione. I będzie w nim tron Boga i Baranka. Nie byli tylko świątynią, byli centralnym rządem, widzialnym, dostępnym, kochającym. A słudzy Jego służyć Mu będą.
Służba nie byłaby ciężarem, lecz najczystszym wyrazem miłości i uwielbienia. I oglądać będą oblicze Jego. Nieprzebyta bariera runie, wizja uszczęśliwiająca, oglądanie oblicza Boga w Jezusie Chrystusie będzie stałą rzeczywistością każdego mieszkańca. I imię Jego będzie na czołach ich. Znak własności, niekwestionowanej przynależności, wiecznej tożsamości w baranku. A światło, potwierdzone z naciskiem, i nocy już nie będzie. Potrzeba sztucznych lub stworzonych źródeł światła całkowicie zniknie. I nie będą już potrzebowali światła lampy ani światła słońca. Dlaczego? Albowiem Pan, Bóg, będzie świecił nad nimi. On byłby świetlistą atmosferą, otaczającym oświetleniem, osobistym źródłem każdego promienia światła. I będą królować na wieki wieków. To było ostateczne powołanie odkupionych, królować z Chrystusem, w sprawiedliwości, miłości i chwale, w wieczności spełnionego celu i niewypowiedzianej radości. Anioł utkwił wówczas wzrok w Janie, a jego słowa zabrzmiały z uroczystą powagą i pilnym zaproszeniem: oto przyjdę niebawem. Była to obietnica baranka, bliska, pewna. Błogosławiony ten, który strzeże słów proroctwa tej księgi. Błogosławieństwo było dla czujnych, posłusznych, tych, którzy pragnęli tego dnia. Jan, wciąż przepełniony wzniosłymi wizjami, próbował upaść do stóp anioła, przygnięciony chwałą, której był świadkiem. Ale niebiański posłaniec szybko go powstrzymał: patrz, nie czyń tego, poprawił go. Jotaem współsługa twój i braci twoich, proroków, i tych, którzy strzegą słów tej księgi. Bogu oddaj pokłon. Skupienie pozostawało nieugięcie na Stwórcy i Odkupicielu. I wtedy anioł wskazał na sedno ostatecznego przesłania, otwarte zaproszenie, apel ponadczasowy, a Duch i oblubienica mówią: przyjdź. Duch Święty, który przekonuje o grzechu i tęskni za dopełnieniem, oraz oblubienica, Kościół, tęskniąca za swoim oblubieńcem, łączą się w wołaniu. I ten, kto słyszy, niech powie: przyjdź. Ktokolwiek otrzymał to objawienie, ktokolwiek poczuł tęsknotę w swoim sercu, jest wezwany, by powtórzyć zaproszenie. Ten, kto pragnie, niech przyjdzie. To wezwanie do najgłębszej potrzeby duszy. A ten, kto chce, niezależnie od pochodzenia, historii czy winy, niech darmo weźmie wodę żywota. Dar darmowy zbawienia, obecności ducha, życia wiecznego w Chrystusie, jest dostępny. Ja, Jezus, posłałem anioła mego, by wam świadczyć o tym w kościołach.
Boskie autorstwo jest potwierdzone. Jotaem jest korzeń i ród Dawidowy, mesjańskie źródło. Jotaem jest gwiazda jasna, poranna, światło zwiastujące nowy wieczny dzień. A ostateczne zaproszenie rozbrzmiewa, osobiste i potężne, duch i oblubienica mówią, przyjdź. To podwójne wezwanie, boskie i ludzkie. A ten, kto słyszy, niech powie, przyjdź. Odpowiedzialność za szerzenie zaproszenia. A ten, kto pragnie, niech przyjdzie. Uznanie powszechnej potrzeby. A ten, kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota. Niezasłużona łaska, niewyczerpany dar. Ten, który o tym świadczy, mówi, zaiste, przyjdę niebawem. Obietnica jest powtórzona, jego przyjście jest nieuniknione i bliskie. Jan, w imieniu tęsknoty wszystkich wierzących wszystkich czasów, kończy wizję okrzykiem wypływającym z serca zalewanego chwalebną nadzieją, Amen. Przyjdź, Panie Jezu. To wołanie oblubienicy, tęskniącej za oblubieńcem. To westchnienie stworzenia, oczekującego objawienia synów Bożych. To jedyna właściwa odpowiedź na wizję świętego miasta zstępującego, wody żywota płynącej, światłości świata świecącej wiecznie i głosu rozbrzmiewającego przez wieki, oto wszystko czynię nowe. Nowe Jeruzalem to nie tylko miejsce, to chwalebny los, dopełnienie miłości Boga, przygotowane dla Ciebie. Zaproszenie jest otwarte. Woda żywota, czysta jak kryształ, płynie z tronu. Przyjdziesz. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zostaw polubienie i subskrybuj kanał Dzisiejsze Prorocze Słowo na YouTube. Włącz powiadomienia klikając na dzwonek, aby otrzymywać inne posty.